Tutaj jest taka mała niespodzianka, jaką Mikołaj zrobił. A mianowicie jest to sprzęt do nabijania klimatyzacji. Ale to oczywiście jest nie wszystko. Mikołaj był wiele, wiele lepszy i przyniósł troszkę więcej. Pozostałe rzeczy mam w domu. Również pokażę, co to jest. Na pewno to ułatwi pracę. No i też do, dodatkowe możliwości, tak. Dobra, pokażę jeszcze później ten, co, co mam w domu. Kolejnym prezentem są te dwie walizki. W tej pierwszej może otworzę. Znajduje się tester Texa Navigator z oprogramowaniem Agri do maszyn rolniczych i budowlanych. W drugiej walizce jest to walizka różnych kabli, różnych przejściówek do tego, aby móc podłączyć się do jak największej ilości modeli. Na pewno ułatwi to diagnozowanie różnych błędów, usterek w pojazdach, właśnie w maszynach rolniczych i budowlanych. Będzie można kalibrować sprzęgła. Tak to właśnie wygląda. Także firma się rozwija. Będzie coraz ciekawiej. Dzięki za uwagę. Na razie.